Bo byłem na Koszykowej, rozmawiałem tam, nagram, pojadę, kamerą naładuję, taryfę wezmę, jakie domki, jakie wszystko.
Ci, ja ci, ja ci obiecałem?
Pokazali, jak dwu, dwu- twoje dwa kolegi,
Ale co to ma do rzeczy? Co to ma do paczki?
co mają i tak dalej.
No właśnie, no właśnie, no właśnie nie wiem.
A co to ma do paczki, Krzysztof?
No właśnie nie wiem, no e, o,
Właśnie to ma do paczki.
Że tobie gówno wysłali, tak?
Tak.
A jemu 200.
Tak.
I jesteś na to zły.
Bardzo. Jeszcze raz ja tylko pytam, czy przyjąłby taką paczkę z gównem?
A skąd...
Ale, ale przepraszam, żeby od, ale przepraszam bardzo, żeby otworzyłeś e, paczkę tą i by przyjąłby takie coś twoich, o, otworzyłby?
Ja by... z gó- No ja, jak ja wyciągnąłem kartkę tą, to wyleciało 200 zł.
ale, ale,
No, to
No.
ale, ale,
on powinien powiedzieć tak, a tak? Czekaj, ja z- mam 100 złotych, masz Krzysiu, bo do mnie 200, tu, podzielę się, bo ja mieszkam u ciebie e, i wszystko, podzielę się.
dobrze, e, dobrze, Krzysiu, e, to ja, e, Krzysiek, e, to ja, to ja to ci od razu spro, sprostuję.
O.
E, ty, do, do, ty dostałeś chyba 80 zł, parę, pa, dobrze,
To co, nie 200, a, a, nie, a ja 80.
No ale 80 to.
ale dostałeś,
Ale ja mniej.
Ale podzieliłeś się?
dobrze, ale, ale chwila,
Co?
A podzieliłeś się?
nie,
A, a ja jedzenie kupiłem, kupuję.
A on nie kupuje?
nie,
Co?
A on kupuje?
ale, ale ja, ja, ja jem za swoje, nie e, kupuję. O, ewentualnie, oczywiście, e, było, była taka e, parę sytuacji, że dobra, ja kupiłem kaszankę, e, przykładowo, e, czego? E, poprosiłem, Krzyś, po, poprosiłem e,
To jest kaszanka, zrobisz kaszankę.
Poczekaj, niech on powie.
Krzyśka o dwa jajka i zjemy razem.
Ale z kiełbasą?
No, nie,
Kaszanką.
Z kaszanką, tak?
ka- kaszankę, e, tylko że na
Wiecie co kaszanka?
No wiem.
Czarna.
dwóch, to e, powiedziałem dla Krzyśka, e, dasz, dasz dwa jajka?
To i- e, przysłali gdzieś, gdzieś kaszankę, jeden kaszankę rozpakujemy.
Proszę bardzo.
Jajka mamy, nie musimy do sklepu iść. Ja.
Nie, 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 e, Krzyśku, e,
Ale to trzeba sprawdzić, czy są dobre, Krzysiek.
Ty, można wiesz jak sprawdzić?
nie, ja, ja tego, ja,
Powąchać.
Nie.
ja dziękuję bardzo.
Wiesz co?
Ty dostałeś jajka, ty,
Do kubka e, innego bijesz, jak stare to do, ch- e, do tego sedesu wodę napuszczasz, wylewasz, myjesz kubeczek i czysty.